Ludźmi, którzy mówią mi, co mam mówić, a co nie. Hej, tutaj Nela i dzisiaj robimy razem nocowanie. Zapraszam Cię na noc ze mną. <laughs> Dawno nie byłam na takim nocowaniu, więc razem zrobimy. Uwaga, uwaga, uwaga! Jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał. Hej, jestem Nela, miło Cię poznać. I działamy. <laughs> W ogóle dostałam cukierki z Chin i z Madrytu. Oryginalne, w Polsce w ogóle nigdzie nie ma takich. Od mojego chłopaka. Więc razem otworzymy. Ja w ogóle nie zaglądałam do tej torby, co tutaj jest. To jest wszystko, czego nigdy nie widziałam. O mój Boże, ale się cieszę. Okej, pierwsze to jest... To są takie chipsy. Ale dobre. Nie wiem, strasznie dobre. Nie wiem, co to jest. Następne są takie skittlesy. Nie są podobne. Smakują tak samo. Dobre, dobre. O mój Boże, kolejne. To samo. Co to jest? Nic nie zrozumiem. Ale wydaje mi się, że to są żelki, ponieważ oni robią żelki z, z jabłek, z owoców, z tego co słyszałam. O mój Boże, jakie fajne, ale się cieszę. Bardzo dziwny smak. Ale dobra, tylko jest pestka, trzeba uważać. To jest chyba mochi. Ej, to wygląda mega słodko. Ale słodkie! Ale dziwne, to jest taka galaretka. To nie jest takie typowe mochi, co jest u nas w Polsce. Dobre jest. Ale są bardzo dobre. Bardzo dobre są. Yeah. O. Co to jest? Jest taka masa. Ona jest dobra. Tylko ja w ogóle takich rzeczy nigdy nie jadłam. To jest nawet, nawet, o to, to. To jest też dobre, tylko trzeba uważać na pestki. Skittlesy są bardzo podobne, te, które są w Polsce. I to, to jest przepyszne. Uwielbiam to. Testy chińskich słodyczy zrobione. Idziemy teraz przygotować razem jedzenie, żeby mieć na wieczór cały. Myślałam, żeby zacząć od nachosów. Powiem Wam, że to pycha. To jest tak dobre, są najlepsze chrupki, jakie kiedykolwiek jadłam. Ja już przygotowałam nachosy. Biorę awokado. Chcę zrobić guacamole z pomidorkami. Jeszcze będę chciała dzisiaj zrobić deskę serów, ale to na później, bo jest dopiero osiemnasta.
Ja, że ja bym tego nie zjadła. Ja codziennie brałam awokado, mieliłam je, byłam z, z tortillą. Potem przeszło mi to, ale teraz zaczyna znów mieć fazę. Powinno się jeszcze dodać limonkę, ale limonki nie mam. Wygląda obrzydliwie, <laughs> ale jest dobre, chyba. Spróbujemy zaraz. Wezmę w drugą miskę. Chwila, ja jeszcze muszę się przebrać w piżamę, no przecież to jest nocowanie. Ej, to jest nocowanie, więc muszę przebrać się w piżamę. Boże, ja nawet nie wiem, czy ja mam tą piżamę, w sensie, czy ja mam jakąkolwiek piżamę, bo ostatnio śpię w, w koszulce, ale nie wiem. O Boże, jaki zrobił się syf. Boże, pamiętam, na nocowaniach zawsze był taki pieprznik w pokoju, ale to jest nocowanie, okej? Może być syf. <laughs> Ja coś mam... Nie, oczywiście, że nie mam żadnej piżamy teraz. Znalazłam tą piżamę, ale ja tej piżamy bardzo nie lubię. Jakby nie mam wyboru, co nie? Okej, mam piżamę. Zaczynamy. Woo! Zaczynamy prawdziwe piżama party. Boże, jaki cringe, Nela. Ogólnie ja mam coś takiego ostatnio, że mówię piżama party. Cringe straszny, straszny cringe. Wiem, że niektórzy mnie oglądają, którzy mnie znają. Mają takie, Nela, co ty w ogóle mówisz? Czemu jesteś taka cringe'owa? Ja bardzo brałam to do siebie na początku, że o mój Boże, jakby no nie mogę tego mówić, mimo że to jest jakby moje, bo ludzie powiedzą, że to jest cringe <laughs> albo cokolwiek. Ale ostatnio załapałam coś takiego, że to jest naprawdę ważne, że się będę przejmowała takimi ludźmi, taką głupią opinią, bo prawda jest taka, że my wszyscy umrzemy. Wiem, jak to brzmi, ale umrzesz kiedyś, ja też kiedyś umrę. Nikt nie będzie o nas pamiętał. Więc czemu mam się przejmować ludźmi, którzy mówią mi, co mam mówić, a co nie? Czemu mam się dostosowywać do wszystkiego, bo ktoś inny sobie inaczej pomyślał? Życie to jest jedna wielka gra. Nie wiemy, co się stanie po życiu, więc czemu mam się stresować tym, co będę mówiła? Wydaje mi się, że chodzi o to, żeby to wykorzystać w stu procentach wszystko, że tak naprawdę nic się już później nie będzie liczyło. Raz będziesz wszystko przeżywał, co nie? Kurde, jak w momencie, kiedy zaczęłam tak myśleć, zaczęłam robić więcej rzeczy, zaczęłam nagrywać po pierwsze na YouTubie, gdzie to była kompletna schiza, bo ja się bałam opinii innych. Wiem, że jakby ludzie będą mnie oceniać, którzy mnie znają i którzy mnie nie znają i dalej tak jest, ludzie mnie oceniają dalej. Ludzie mi piszą i dobre rzeczy, i złe, więc czemu miałabym się słuchać tych złych tylko? Jakby pomyśl ty też sobie z tym, że żyjesz raz, najprawdopodobniej. Czemu miałbyś się przejmować czymś, co kiedyś zginie? Wydaje mi się, że to chodzi o to, żeby, że nic nie jest na poważnie tutaj. I tak ta osoba kiedyś nie będzie żyła, która ci powiedzmy dokucza lub się śmieje z ciebie, tak samo jak ty, więc czemu miałbyś się słuchać tej osoby i niszczyć swoje życie, niszczyć swoją całą historię, bo to jest twoja historia i to jest twoja podróż. Zastanów się, czy rzeczywiście Takie rzeczy, którymi się przejmujesz, mają sens. Tak naprawdę to my wszystko nadajemy, czy to jest cringe'owe, czy nie, czy to jest fajne, czy to, co ty nosisz, to jest fajnie wygląda. Wiesz, o co chodzi. Tak samo jak z dzieciństwem. W dzieciństwie nic nie było na poważnie, nic. <laughs> Szłaś na dwór, wywróciłaś się, zdarłaś sobie całe kolano. I czy tym się tym zbytnio przejmowałaś wtedy? Nie. Szłaś dalej, bawiłaś się dalej, a ta rana znikła po jakimś czasie. Czemu my wszyscy dajemy jakąś presję i nazywamy czymś, czy co jest cringe'owe? Nie rozumiem tego, naprawdę tego nie rozumiem. Czy mam wybór? Mam. Mogę się przejmować, nic nie robić. Ale z drugiej strony mogę robić wszystko, co chcę. Kochać siebie, innych i robić rzeczy, które kocham. To twój wybór. <laughs> Trochę się rozgadałam tam na górze. Do tego guacamole to będzie mój stolik. To są ostre, to są łagodne. Mhm. Mhm.
Jednak każdy jest
Oglądałam tak chyba z dwie godziny i chcę przetestować to mochi walentynkowe. Wszyscy wiedzą, że jestem ogromną fanką mochi. Kupiłam to kilka dni temu, ale powiedziałam sobie, nie Nela, czekamy na film i razem to spróbujemy, razem otworzymy. Wanilia i blueberry. Ale dobre.
Parę lat temu, ale zbywał mnie. Ciągle pisał, że jest zajęty.
Jestem tak najedzona. Mam jeszcze w planach zrobić tackę serów. Chcę to zrobić, ale nie teraz, bo ja pęknę. Zmyłam makijaż, więc chcę teraz nałożyć maseczkę. Taką zwykłą glinkę nasypuję do miseczki. Czekam tak około od pięciu do dziesięciu minut i w trakcie teraz tego chcę zrobić miskę serów, tak jak wcześniej mówiłam. Oczywiście nie mam winogron, nie mam mnóstwo rzeczy, ale trudno. <laughs> O mój Boże, jest tak ślicznie. Zrobiłam też taki koktajl z hibiskusu. Spokojnie, to nie alkohol. Ale słodkie, jak ty. <laughs> Boże, Nela. Ale powiem wam szczerze, że nigdy nie próbowałam tych truskawek białych. Nigdy. Pierwszy raz je spróbuję. Wydaje mi się, że one są kwaśne, ale nie wiem. Dla mnie smakują tak samo. Teraz chcę spróbować camemberta i do tego kabanosa wege.
Nadszedł dzień, na który pracowałem całe życie. Bez tancerkami sprawdzimy też oświetlenie.
A potem płaczę, czemu mnie wysypuje na twarzy. Ciekawe, od czego? O mój Boże, jaki jest syf w tym pokoju, jak na jakimś prawdziwym nocowaniu. Nie no, nie widać w kamerze, ale jest syf. Zawsze co robię na nocowaniu, to w nocy wychodzę na jakiś spacer. Nie wiem, czy też ktoś tak miał, ale zawsze jak chodzę na nocowanie, to wychodzę na spacer. Biorę się tylko w bluzę, bo jest zimno. Aha. Boże, teraz mam taki vibe naprawdę prawdziwego nocowania. Ja zawsze na nocowaniach wychodziłam w nocy. Oczywiście rodzice o tym nie wiedzieli. Trochę się dygam, ale będzie super. Ja na przykład uwielbiam spacery, tym bardziej wieczorem. Gorzej jest z dzikami, ponieważ z całego województwa przywożą tutaj dziki. Idziesz ze mną na spacer? Idziesz ze mną na spacer? Rudzik. Jestem na spacerze z kotem, wiem. Spacer zaliczony, wracamy do domu. Hej, Wisia, cześć! Kto się stęsknił pięć minut? Kto się stęsknił pięć minut? O Jezu, o Jezu, pies! Chcę pomalować paznokcie. Jest to czerwony. Ja lubię bardzo czerwone paznokcie, ale u mnie jest tak, że jak chcę czerwony kolor, to tylko wtedy, kiedy mam krótkie paznokcie. Hmm, nie podobają mi się. Co to jest? Ostatnio się zastanawiałam, ponieważ w moim kanale naprawdę nie ma hejtu. Jakby w ogóle nie występuje hejt i nie ma też takich osób, które zrobią wszystko, żeby, nie wiem, poczuła się źle. I nie wiem, czy to jest dlatego, że po prostu jestem jeszcze małym twórcą, czy rzeczywiście nie mówię żadnych takich kontrowersyjnych rzeczy, że wiecie, jakbym mówiła o kontrowersyjnych tematach, to raczej pewnie byłyby jakieś komentarze, ale z drugiej strony mówię często o moich przemyśleniach i moich różnych rzeczach na temat mięsa, zabijania, albo nie wiem, po prostu takich przemyśleniach.
Nie wiem, tfu tfu. Mam nadzieję, że po tym filmie nie stanie się... Nie no, raczej nie. Ale w sumie, bo wydaje mi się, że ja nie mam hejtu i nie mam takich, wiadomo, różnych rzeczy, ponieważ nie jestem dużym twórcą. Nie wychodzą moje filmy wiralowe. Na przestrzeni wszystkich czterdziestu filmów, nie wiem, może i jeden się mocno wybił. Na przestrzeni wszystkich tych czterdziestu filmów, ponad, ani jednego nie byłam nigdy dumna. Ja nigdy nie byłam dumna z jakiegokolwiek filmu, jaki zrobiłam. Nie miałam czegoś takiego, że wow, w ogóle Nela, odwaliłaś niezłą robotę. Nie, nie miałam nigdy tak. Może dlatego nie rosnę. Naprawdę chcę iść w tą stronę, chcę, wiadomo, się rozwijać i uważam, że jak to mister Beast mówi, że jeżeli nie uda się za setnym filmem, to się uda za sto pierwszym. Znając moje życie, będę musiała zrobić czterysta filmów, żeby, żeby wyjść w ogóle na światło dzienne, wiecie o co chodzi. Ludzie myślą, że ja robię tak z hobby, bo mi się nudzi, a naprawdę, tak naprawdę chcę. Dwa lata temu ja w ogóle wstawiłam kilka filmów, ale ja się strasznie bałam, usunęłam wszystko, ponieważ ktoś tam mnie odkrył ze znajomych. Nie jest tak łatwo, jak mi się wydawało. Jakby tego nie widać nic, ale jest tyle frustracji w tym wszystkim we mnie, jak to robię. Ja mało w sumie narzekam. Jestem strasznie krytyczna dla siebie, ale wydaje mi się, że teraz jest ciężej, bo ludzie mają duży problem z uwagą, więc trzeba wszystko tak, wiecie, szybko robić, wszystko szybko pokazywać. Chciałabym naprawdę wiedzieć, że któregoś dnia moja starsza wersja siebie zrobi coś takiego. Dałaś radę, Nela! Ale na razie wątpię w to, bo nie jestem dumna z czegokolwiek, co robię. Tylko tyle. Jakby mówiąc to komuś innemu, każdy ma takie zejść na ziemię kobieto, w sensie, ale ja nie chcę być na ziemi, ja chcę odfrunąć jak się da. Ja się nie pokazuję z takiej strony, ja nie pokazuję się w ogóle tutaj z bardzo krytycznej strony. Wiecie co, nie chcę wam przekazywać tej energii. Jakby ja nie chcę, żebyście, wiesz, przejęli to. Nawet, nawet. W sensie nie podoba mi się kolor, ale wyszło nawet okej. Ale kupiłam kurtkę. Przywiozłam do domu, to miałam takie, że jest trochę wieśniacka. Czy to wygląda dobrze? Jeszcze jest druga. O mój Boże. Coś takiego. O. Nie, w ogóle nie mam stylu co do kurtek. Czemu ja to kupiłam? Wydaje mi się, potrzebuję się trochę wyciszyć. Strasznie dużo gadam, przez cały, cały wieczór gadałam. Idę się kąpać. Umyję włosy, ponieważ są tłuste trochę. Boże, moje dziecko słodkie.